Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś kolejny dzień chcę Wam mówić o czystości. Wczoraj troszeczkę Wam o tym wspomniałem, jak ważna jest to cnota dla życia wspólnego, jak ona zbliża nas do Pana Boga i jest to cnota, która jest bardzo takim wyraźnym znakiem wierności Bogu i wierności drugiemu człowiekowi. Widzicie, czasami, żeby zachować czystość, trzeba mieć taką śmiałość i takie męstwo, żeby zwyczajnie uciec. Czasami jesteśmy bohaterscy i myślimy, że to nas wcale nie dotyczy. Pamiętacie ten film Sami swoi, kiedy to jeden z głównych bohaterów zapytany przez ojca mówi: czego ty tak na nią patrzysz? A on mówi: no tak jak patrzę, patrzę na nią, to ją tak znienawidzę. To patrzenie w tę stronę. I jeśli nie odwrócimy wzroku, jeżeli nie odwrócimy naszych myśli od tego, to będziemy dalej w to brnąć i będziemy pogrążać się myślami, ale potem będziemy szukać okazji do tego, aby zbliżyć się, żeby też może i naruszyć tę tajemnicę. Wierność w wykonywaniu naszych codziennych zadań, naszych codziennych obowiązków jest naszą ochroną. Pamiętam, jak jeden kapłan na rekolekcjach opowiadał nam, on pracował na misjach i w pewnym momencie zdarzyła się taka relacja, która była relacją taką, zaczynała być taką relacją dwuznaczną. I pewnego razu umówił się z kobietą, z którą właśnie ta relacja się zaczęła tak przekrzywiać w złą stronę. Umówił się z nią, że Spotkają się. I z tego spotkania <clears throat> mogła wyjść zdrada. I kiedy on już się szykował, kiedy się ubrał, nagle przychodzi parafianin i prosi go, żeby przyjechał do jego chorego przyjaciela. I w nim walka. No przecież się umówiłem. Po co on przychodzi? Przecież mogę pojechać jutro do tego chorego. Ale zwyciężył obowiązek, zwyciężyła właśnie ta uczciwość względem swojego powołania i pojechał. I spotkał tam chłopca, który był w opłakanych warunkach. Wręcz rany mu ropiały i w tych ranach były robaki. Śmierdział cały, ale pojednał się z Panem Bogiem i w niedługim czasie zmarł. I wtedy, kiedy on wrócił z tej wizyty od namaszczenia chorych, nie pojechał już na to spotkanie z tą kobietą i sprawa ucichła, po prostu sprawa zgasła. Obowiązek. Wykonał swój obowiązek i to go ocaliło. Nie zdejmujcie nigdy obrączki. Nie zdejmujcie nigdy obrączki, bo jest ona znakiem. Tak jak ta koloratka jest też znakiem, że jestem poświęcony Panu Bogu i ona mnie chroni. Tak samo i obrączka założona, ona też w pewnym sensie nas chroni, bo nam przypomina cały czas i też światu mówi o tym, ja jestem zamężny, ja jestem zamężna. Czasami bywają takie sytuacje, że ktoś was zaprasza na kawę, chce się umówić. Powiedzcie mu, tak, przyjdę, ale ze swoim mężem, czy przyjdę ze swoją żoną. I wtedy, jeżeli ta relacja jest przyjacielska, to wtedy ta osoba się zgodzi. A jeżeli to były nieczyste zamiary, to po prostu powie, nie, z mężem nie przychodź, z żoną nie przychodź. I to są takie małe, drobne rzeczy, o których ja wam mówię, ale warto zwrócić na nie uwagę. Kolejnym elementem to jest wychowanie dzieci. Wychowanie dzieci dziś jest bardzo trudne. Żyjemy w świecie, gdzie jest bardzo wiele brudu, bardzo wiele nieczystości. I uchronić młodego człowieka przed jakimiś obrazami, jakimiś rzeczami jest bardzo trudno. Ale bardzo ważna rzecz jest to, żeby kiedy dzieci widzą przykład wierności w małżeństwie, kiedy widzą przykład miłości w małżeństwie, to one chcą budować swoją relację tak, jak budują je rodzice. Chcą być szczęśliwi jak rodzice. I to jest największą obroną. Nie jakieś wykłady, nie jakieś przekonywania, ale przykład miłości małżeńskiej jest najlepszym przykładem dla młodych ludzi, żeby byli wierni, żeby wytrwali. I też taka prosta rozmowa.
Mamy z chłopcem, taty ze swoją córką. One mają niesamowitą wartość. One uczą, bo mama może powiedzieć temu młodemu człowiekowi, jak z tej drugiej strony się postrzega właśnie relacje, spotkanie. I to jest bardzo ważne, żebyście o tym też umieli rozmawiać, o czystości, żebyście wy sami mieli przekonanie co do tego, że czystość po pierwsze jest potrzebna i że jest możliwa, że się da. Nawet jeżeli by było tak, że w waszym związku coś nie wyszło, że się nie dotrzymaliście, to trzeba młodym ludziom podtrzymać ich na duchu i mówić, że się da. Jak rozróżnić pokusę od grzechu? No, wyobraźcie sobie, że chodzicie zawsze tą samą drogą do pracy i przy drodze stoi słup reklamowy, baner. I zazwyczaj była to jakaś reklama masła, czy jakieś tam, nie wiem. I tu nagle pojawia się reklama, która ma właśnie taki podtekst erotyczny. Idziecie, zauważacie to i to jest pokusa. Ona się pojawiła. Jeżeli odwracacie wzrok, idziecie dalej i nie zabieracie tego w sercu, to jest tylko pokusa. A jeżeli patrzycie na to i potem rozmyślacie o tym, zgadzacie się na to, patrzycie na to, to wtedy już jest grzech pożądliwości. Także trzeba jak najszybciej odrzucić pokusę i wtedy ona nie wygra nad nami, ale my wygramy nad nią. Warto też dzieciom dużo tłumaczyć. Dużo tłumaczyć o Panu Bogu, o świętych. I tak właśnie opowiadając o świętym Józefie, o Matce Bożej, o ich pięknej miłości, będziecie ich wychowywać w duchu, że czystość jest możliwa, że jest piękna, że miłość może być też i czysta. Bardzo ważną rzeczą jest, żeby zachować młodych ludzi czystymi aż do ślubu. Jeżeli młody człowiek będzie dbał o swoją czystość tą seksualną, to wtedy będzie wolnym człowiekiem. Bo człowiek, który jest poraniony w tej płaszczyźnie, właśnie tej seksualnej, młody człowiek, to potem ma duże problemy, już potem po zawarciu małżeństwa jest coraz trudniej. Dlatego módlmy się dużo do świętego Józefa, módlmy się do Matki Bożej, aby nas w tej czystości podtrzymywali. Widzicie, jak bardzo śluby, widzicie, śluby <clears throat> czystości, śluby celibatu, które składają kapłani, Oni też walczą, tak jak święty Józef, o czystość i starają się, żeby ją zachować. Czasami to nie wychodzi. I jakie to jest wielkie zgorszenie, jaki to jest wielki upadek. Ale jeżeli kapłan trwa w czystości, jeżeli zakonnica trwa w czystości, w czystej miłości, to jest wielkim umocnieniem dla tych, którzy żyją w małżeństwie, dla młodych ludzi, że ta walka może być wygrana i że miłość, czysta miłość może być bardzo, bardzo piękna i radosna. I bardzo Was zachęcam do tego, abyśmy się modlili za młodzież, za to, aby oni wytrwali w czystości. Dlatego, że jeżeli będą czyste będą czyści młodzi ludzie, to będą potem piękne małżeństwa, wierne małżeństwa. Tak samo jeżeli młodzi ludzie od samego początku będą zachowywać czystość, to potem też będziemy mieli pięknych i świętych kapłanów. I jest się o co bić, jest o co walczyć, o czystość. Święty Józef był przy boku pięknej Maryi, naprawdę najwspanialszej z niewiast. I ta miłość, czysta miłość dawała mu siłę, żeby wytrwać. I w ogóle, żeby wytrwać w jakiejkolwiek pokusie, musimy mieć dużo miłości w sercu. I miłości do Pana Boga i wierności Panu Bogu, Panu Jezusowi. I na tę czystą miłość z serca Was błogosławię, na wychowanie dzieci w czystości z serca Was błogosławię. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.